Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku z Last Epoch. Idę teraz na komnaty ruiny. Jest to mój ostatni monolit w trybie normalnym. Wszystkie sobie porobiłam i zobaczę, jak to będzie wyglądało z przejściem do tej zniszczonej drogi. Na podróż, tak, oczywiście. <laughs>
Last refuge is still an iron ore that is left. My magic has no equal. Perish. Why you run? It is hopeless. Is... Is this nightmare finally over?
Too little, too late. He was a fool.
Ojć! Herold Przerażenia, aha!
Keep running.
Powiem wam, byłam zaskoczona, że tak szybko zabiłam Gaspara. Nie wiedziałam, co się dzieje. Dobra, zobaczmy. Rękawice odłamek, hełm odłamek, pas odłamek. Tu szczerze to obojętnie, niech będą rękawice. Oko Herolda. Glif Zawiści. Zobaczmy, co to jest w ogóle. Aha, tu. Destabilizuje przedmiot, nieprzewidywalnie zmieniając wszystkie właściwości inne niż ulepszany afiks. Stabilność jest przenoszona do ostatniej rozgrywanej osi czasu monolitu, znacznie zwiększając tę stabilność. Potencjał wykucia przedmiotu nie zmienia się poza normalnym zmniejszeniem, a zmiany nie mogą skutkować afiksami powyżej piątego stopnia. Mhm. Istniejące zapieczętowane afiksy nie mogą zostać zmienione. Zapewnia znacznie większą stabilność, jeśli nigdy wcześniej nie udało Ci się ukończyć osi czasu i nie ma wzmocnienia. Ciekawe. Otwiera bramę przy zniszczonej drodze. No idziemy.
Aha, od razu tu jestem. Dobra.
How are you still alive?
Jakim cudem nadal żyjesz? Nikt nigdy nie wyszedł cało ze starcia z Heroldem, nie mówiąc o zabiciu go.
Away from a harbinger, let alone killed one.
Kto to jest Herold?
A warrior handpicked by Aberoth.
Wojownik starannie dobrany przez Aberota. Oni polują na podróżników, albo ich werbują, albo mordują.
They hunt travelers, recruit them, or
Nigdy nie było trzeciej możliwości. Aż do teraz.
I've never seen any other outcome. Until now.
Co teraz?
I... I'm not sure.
Nie wiem, to coś nowego.
This is something new.
Już prawie nie pamiętam, jakie to uczucie.
And I've nearly forgotten what new even feels like.
Jakieś pomysły?
I need to retrace my steps.
Muszę wrócić po swoich śladach i twoich. Muszę zrozumieć, co się dzieje i co może się wydarzyć.
I need to understand what is happening and what could happen next. Oh, and Traveler, you'll need to fight them in empowered time zones.
Och, podróżniku, musisz teraz stanąć z nimi do walki we wzmocnionych osiach czasu.
I hope to see you back here soon.
Mam nadzieję, że wrócisz w jednym kawałku.
Alive.
Szansa na jajo zapomnianych Nemezis. czterdzieści procent więcej szansy, że przedmioty Nemezis będą zawierały jajo zapomnianych. To jest właśnie nowa frakcja. I obojętnie, czy jesteście we frakcji handlowej, czy w kręgu fortuny, będziecie tą frakcję mieli jako dodatkową. Na drugim poziomie szansa na zyskanie stabilności plus dziesięć procent szansy, by zyskać podwójną ilość stabilności po ukończeniu echa. To przyspieszy znacznie progres. Na monolitach szansa na upuszczenie igły przez Herolda. Heroldzi, w tym Aberroth, mają dwa razy większą możliwość upuszczenia igły Herolda. Nie wiem, co to jest igła Herolda. Zobaczymy. Ulepszenie potencjału wykucia Nemezis. Maksymalny potencjał wykucia zyskiwany po wzmocnieniu Nemezis jest zwiększony o plus sześć punktów. Czyli ulepsza Nemezis. Szansa na upuszczenie glifu zawiści. dwadzieścia procent dodatkowej szansy na upuszczenie glifu zawiści. Przez Herolda i Aberrotha oczywiście. Ulepszenie zapieczętowanego afiksu Nemezis. Stopnie zapieczętowanych afiksów przez wzmocnienie Nemezis są przeciętnie wyższe o piętnaście procent. Dodatkowe spaczenie spojrzenia Orobysa. Spojrzenie Orobysa zapewnia dodatkowy plus jeden punkt spaczenia. Błogosławieństwa dają szczęście. Błogosławieństwa da-, dwa razy losują wartość i wybierają wyższą z nich. Super! Heroldzi, w tym Aberroth, są dwa razy bardziej podatni na upuszczenie określonych unikatów. A na dziesiątym zabicie Herolda zapewnia jedno dodatkowe spojrzenie Orobysa.
No i mamy w ostatniej ruinie zabitego już Herolda. Teraz będziemy lecieć po kolei już na legendach. I już nie będę taka zaskoczona, że od razu pojawia się kolejny boss. Spaczenie wymagane do następnego starcia z Heroldem w jednej z brakujących osi czasu, czyli sto. Zobaczymy, czy to nam będzie rosło po każdym kolejnym Heroldzie. Czy po prostu na setce można zabić wszystkich i dopiero później bawić się w podnoszenie spaczenia. Ja tu ekwipunek mam no taki nazbierany, chociaż klatkę golema udało mi się wydropić i ulepszyć u Nemesis. Buty też ulepszyłam, ale tylko dwadzieścia jeden pancerza. Tu klata nie powinna być klatka golema, tylko troszeczkę inna, nie dropnęła mi jeszcze. Rękawice też powinny mieć takie jak buty, tracone życie na sekundę i zyskiwane jako osłona. Bo nie mam regeneracji życia, nie mam kradzieży życia za bardzo, więc tu jest największy sens właśnie granie w ten sposób. Posążki też <laughs> oczywiście wszystkie do wymiany, bo biegłam przez monolity, żeby jak najszybciej odblokować właśnie Heroldów. No to co, idziemy na środek. To nie jest środek. A tędy nie przejdziemy. No dobrze, w takim układzie się przenosimy. Mamy teleport. No a ten teleport po prostu do zniszczonej drogi nas przenosi. Czyli teoretycznie powinniśmy mieć już możliwość legendarnych. Mamy. No to teraz zacznie się zabawa. W tym filmiku to by było na tyle. Oczywiście każdego kolejnego Herolda będę nagrywała. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmiku.